KL wita Państwa w kolejnym odcinku KLowskiego wideo. Dzień dobry. Tematem na dziś jest koniec SCUM. Odbyło się to już oficjalnie w TV, chociaż i tak pewnie widzieliście już to dobrych parę dni wcześniej. No ale na wszelki wypadek trzymałem się tego, żeby nie spoilerować. Tak więc skoro wszystko jest już jasne, cóż, co można powiedzieć? Zaczęło się naprawdę dobrze. Była to moim zdaniem trafna, kompetentna, celna odpowiedź na ekipy The Shield w WWE oraz Asy i ósemki w TNA. Zresztą wielu fanów tak uważało, zarówno w Ameryce, jak i nawet u nas w Polsce. No zaczęło się to fajnie, a skończyło się to do dupy. Po kolei. Myślę, że Border Wars 2012 to jest dzień, w którym można by uznać rozpoczęcie SCUM, kiedy to Steve Corino dołączył do Kevina Steena i Jimmy Jacobsa. Wtedy właśnie niedługo później panowie już byli pod nazwą SCUM. Oprócz tego, że Kevin Steen miał pas ROH World Champion, to Corino i Jacobs zgarnęli pasy tag teamowe, czyli całe SCUM było obdarowane złotami, ale jakoś nic szczególnego z tego nie wynikało tak naprawdę. Jakiś czas później, tak troszeczkę na siłę, Rhino został dokopowany do ekipy SCUM. No i później oczywiście 11. Anniversary Show i ekipa SCUM się rozrosła. A tak naprawdę widzimy, że to tak naprawdę był prawie że początek końca. Odkąd SCUM się rozrosło, to momentalnie, no momentami to było troszkę do góry, a potem na dół i na dół, aż do samego dnia, aż do samego dna, tak jak jest to dzisiaj. Cóż więc teraz pocznie się z tymi zawodnikami, kiedy egzystencja w SCUM jest dla nich zakończona? No to po kolei. Rhett Titus, no jego to już nawet widzieliśmy na Raw, więc po prostu szuka sobie nowego miejsca pracy, ponieważ on wie, że on ROH World Championem nigdy raczej nie zostanie, to nie jest ta klasa. Widać też zresztą, że zarówno Red, jak i od razu powiedzmy też Cliff Compton, no, jakoś ani widu, ani słychu od nich, ani sekundy, odkąd zakończył się ten Steel Cage Warfare. Czyli tak naprawdę, no tutaj już chyba można im tylko życzyć wszystkiego najlepszego w dalszych przedsięwzięciach. Tym bardziej, że Cliff Compton nawet nie ma żadnej historii w ROH.
Od SCUM się jego kariera zaczęła i na SCUM jego kariera się zakończyła. Tak więc, no cóż, tutaj po prostu ROH zaoszczędzi te kilka dolarów na tych dwóch zawodnikach. Rhino. Tutaj jest taka ciekawostka, bo kto oglądał Reclamation Night 2 i pojedynek Rhino z Tommaso Ciampą, pojawiają się głosy, że Rhino zapewne będzie miał nowego menedżera. Ploteczki głoszą, że może to być RD Evans. No, zobaczymy. W każdym razie na pewno Rhino raz na jakiś czas będzie się pojawiał, szczególnie kiedy ROH będzie pojawiać się w danym mieście po raz pierwszy, więc no Rhino to wiadomo, takie dosyć znane nazwisko, taki fajny dodatek do gali. Matt Hardy. Odkąd przegrał z Jayem Briscoe, nie było o nim nic słychać, ale mimo tej porażki jednak później nastąpił atak zarówno na Jaya, jak i na Marka, a Matt Hardy przejął pas, ukradł pas ROH World Champion. W TV widzieliśmy tylko przez chwilę, jak założył go sobie na swój pas. A potem, no nie wiadomo, no niby jest ten turniej ROH World Championship, ale samego tytułu ROH od czasu tej walki Jaya z Mattem Hardym no nie widzieliśmy, więc kto wie, być może jeszcze o Hardym usłyszymy, szczególnie kiedy przyjdzie już pora, kiedy zbliżać się będzie czas na wyłonienie tego nowego mistrza. No bo Hardy jednak wiadomo, jakie zbiera opinie, ale jednak zbiera opinie od fanów ROH na trybunach, tak więc skoro reagują, no to pewnie, na pewno myślę, że jeszcze troszkę będziemy musieli, no powiedzmy, że przemęczyć się z Hardym w ringu do czasu, aż nie uda mu się powrócić do WWE. Myślę, że taki jest jego plan. Steve Corino. Steve Corino moim zdaniem będzie teraz się przymilać do Adama Cole'a, ponieważ widzieliśmy, że Steve Corino chciał, żeby Adam Cole dołączył do jego ekipy. Teraz Cole nie ma do czego dołączać, tak więc być może nawet w finale turnieju, jeżeli Cole miałby wygrać turniej, pokonując w finale Michaela Elgina, całkiem możliwe, że zrobi to za pomocą Steve'a Corino. Być może Cole będzie nieświadomy tego, że Steve mu pomoże, może wcale nie będzie tak, że on prosił się o jego pomoc, tylko że to była sama inicjatywa Steve'a. Ale potem jakoś tam się dogadają i proszę bardzo, jestem Adam Cole, nowy ROH World Champion, a to mój nowy menedżer Steve Corino.
Tym bardziej, że Steve zresztą podkreślał kiedyś, że poza ringiem on i Adam są dobrymi kumplami. No i nawet na stronie ROH była kiedyś fotka, Adam Cole był obecny na ślubie Steve'a Corino, kiedy ten jeszcze był w samym centrum SCUM. Pozostaje nam Jimmy Jacobs. Tutaj sam jestem ciekaw, jak to wyniknie. Kto śledzi ROH, ten wie, że Jimmy Jacobs już trzykrotnie zagadywał do Nigela McGuinnessa o to, że ten go nie bukuje na eventy ROH. Nigel wiadomo, co odpowiada, no. Ale Jimmy się nie poddaje, on nie mówi o tym, to nie jest tak, że przepraszam, że żałuję za swoje grzechy, proszę o odpuszczenie ich i pokutę, tylko po prostu, że w ROH był już od tak wielu lat, wiele kropli krwi pozostawił na tym ringu, no i w ogóle, że to jest jego pasja i tam coś tak dalej, więc może niekoniecznie to będzie face turn, albo może nie będzie taki face w 100%, ale jednak myślę, że o Jimmy Jacobsie jeszcze usłyszymy. Okej, więc co do samego tego SCUM, wydaje się, że to wszystko podążyło za szybko. To, że na 11. Anniversary Show w ogóle powstało to, że tak wielu ich teraz jest, a już na Border Wars była pierwsza stypulacja, w której SCUM zdobyło title shota i jeszcze Steve Corino zasiadł na stoliku komentatorskim. <clears throat> Teraz już w połowie roku, czyli po raptem ile? Trzech z kawałkiem miesiąca i SCUM wszystko przegrywa i nie ma SCUM. SCUM mieli na Best in the World szansę na pas TV, na pasy tag teamowe. Dzień później na tapingu TV główny pas i ten Steel Cage Warfare. Tak więc SCUM mogło zyskać wszystko, SCUM wszystko straciło. Tutaj oczywiście teraz w tej chwili można wbić szpilkę w ROH, można wypowiadać się o tym negatywnie i nie ma się co dziwić. Pozostaje mieć nadzieję, że dalsze plany Deliriousa będą jako takie. Kto wie, teraz mówi się dużo o tym, że będą bardziej inwestować w dywizję tag teamową, co już widzimy na chociażby The Forever Hooligans, The Young Bucks i teraz ostatnio nawet widać, że Zgubiłem wątek. Ostatnio widać, że nowy tag team chcą nam jakby wprowadzić do tego centrum Ring of Honor. #PartyBoys, czyli Mike Sydal i Zizou Middoux, którzy, no, ja widziałem dwie ich walki z Adrenaline Rush na Reclamation Night 1 oraz w TV przeciwko American Wolves. Jakoś to wygląda, więc troszeczkę jeszcze podtrenować i faktycznie może to być kolejna ekipa do woreczka tag teamy w ROH. Tak więc, no, szkoda, że ze SCUM skończyło się jak się skończyło. Zapowiadało się fajnie, skończyło się lipnie. Niestety tutaj ROH bardzo tę sprawę spieprzyło, wszystko to poszło zbyt szybko. Powinno to być, no, co najmniej do Final Battle. Ale cóż, teraz pozostaje już tylko mówić o tym w czasie przeszłym. I zobaczymy, co będzie dalej. All Star Extravaganza 5 3 sierpnia zapowiada się bardzo interesująco. O tym już troszeczkę mówiłem, no bo tam ile chyba z 7 walk na 9 to są te walki turniejowe. A o tym już co nieco wspominałem, ale na pewno jeszcze troszeczkę się do tego odniosę w kontekście Red Dragon, jednak o tym już w kolejnym odcinku. A tymczasem dziękuję za uwagę. Oglądajcie Ring of Honor.